Hejka wszystkim, to ja Arabella Silentwater, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ostatnio poznaliście Lili, a dziś przedstawię Wam Romeo. Jest to również koń, którego dzierżawię, ale trenujemy ujeżdżeniowo. Jeszcze mam pod opieką jednego konia, ale o niej w następnym vlogu. Romeo jest tutaj u mnie w dundull, więc zaraz idziemy go ściągnąć z pastwiska i potem do stajni. Dzisiaj nie ma niestety ze mną mojego kamerzysty, który robi mi fajne ujęcia, więc troszkę więcej dziś z ręki, ale może potem uda mi się gdzieś kamerę jakoś ustawić. Muszę jeszcze skoczyć do stajni po kantar i uwiąz i lecimy po Romea. Dobra, a po drodze poopowiadam Wam troszkę ogólnie stajnia, w której trzymam te dwa dzierżawione konie, należy do naszej pani burmistrz i po prostu my, właściciele koni, płacimy jej za udostępnienie boksów. Ostatnio mnie zaczepiła i zadała mi bardzo ciekawe pytanie. Czy nie chciałabym kupić od niej stajni, bo męczy już ją to. Znaczy ja się nie dziwię jej, bo jest burmistrzem miasteczka, a z końmi nie ma nic wspólnego, więc rozumiem ją. Powiem Wam, że ta propozycja jest całkiem kusząca i będę się jeszcze nad tym zastanawiać. No. Kolejny fun fact. W najbliższy weekend zdaję srebrną odznakę na Lili i w sumie to też kończą mi się okresy dzierżawy. Romeo wraca na drugi koniec Jorwiku za tydzień i jest to generalnie koń sportowy, który był u mnie na wakacjach, że tak powiem. Trenowaliśmy sobie ujeżdżeniowo, ale nie jakoś intensywnie. Wpadł na parę tygodni na regenerację i no za tydzień wraca do regularnych treningów ujeżdżeniowych z właścicielką. Trzecim koniem jest Melody i jest to już taka starsza kobyłka, raczej robimy lżejsze treningi, często wyjeżdżamy w teren. Właściwie to nie wiem, jak będzie dalej z jej dzierżawą, bo właściciel nie chce za bardzo jej już z powrotem i z tego co wiem, kupił jakieś dwa młode konie, które teraz trenuje, więc podejrzewam, że niedługo zapyta o to, czy ją chce kupić i tutaj właśnie pojawia się ta stajnia. Bo jestem zapisana ogólnie już na kurs instruktorski, no będzie to niedługo, więc może zrobię szkółkę? W sumie fajnie by było mieć stajnię. Kupiłabym parę koni do szkółki, plus możliwość wynajęcia boksu dla osób ze swoimi końmi. Dundull ma generalnie piękne tereny, jest też plac, można skakać. Niedaleko jest też fajny tor crossowy w Jodłowym Gaju. To miejsce ma potencjał generalnie. No, pomyślimy. O, a to jest Romeo. Bierzemy go do stajni, siodłamy. Dziś będzie więcej gadania, jak pokazywania Wam, co robię.
Konik już ogarnięty i lecimy na plac. Generalnie miałam w planach Wam nagrać czyszczenie, ale spadła mi kamera w połowie i nie zauważyłam, więc byłoby czarne tło. Dobra, zaraz gdzieś znajdę miejsce na kamerę i wsiadamy. Tradycyjnie dociągnęłam popręg i wskakiwałam. Najpierw kilka minut stępa, oczywiście rozciąganie samej siebie, nie zapominajcie o tym. Gdy już konik się rozgrzał, ruszyliśmy kłusem. Zrobiliśmy trochę wolt, zmian kierunków, pojeździliśmy też przez drągi i tak dalej. No, dość porządnie go rozkłusowałam i zaczęliśmy później już galopować. Znów parę figur, lotne zmiany nóg, drągi. Skoczyliśmy także małego krzyżaka, ale tak tylko w kwestiach gimnastyki. Romeo na swoich wakacjach nie ma jakichś wymagających treningów, więc taka godzinka ruchu w zupełności mu wystarcza. Potem jeszcze trochę stępa i wracaliśmy już do stajni.
Po rozsiodłaniu schłodziłam mu nogi na myjce i z uwagi na to, że nadchodzi pora karmienia, został już w stajni. Pudełka już mam generalnie przygotowane zgodnie z rozpiską od właścicieli. Konie już właśnie są sprowadzane do stajni i zaraz kolacja, także teraz lecę pomóc stajennemu i się z Wami żegnam. Dajcie znać ogólnie, co myślicie o zakupie stajni oraz zrobieniu szkółki. Ja jestem coraz bardziej w sumie przekonana do tej propozycji, szczerze mówiąc. No dobra, <laughs> więc życzę Wam miłego dzionka lub wieczoru i do następnego. Cześć! A, i dajcie znać, czy chcecie vlog dostawania srebrnej odznaki. Jeśli tak, to dajcie koniecznie mi znać i postaram się dla Was coś tam nagrać. A teraz już muszę lecieć, bo stajenny mnie woła.